O, siemano!
Mano! <laughs> Widzimy się jutro, tak?
Jutro?
No nie?
Jutro jest piątek.
A nie przyjeżdża do nas?
A mam?
No przecież wszyscy już będą jutro.
A nic nie wiem.
A. <laughs> No to mówię ci, no bo mieliśmy dużo rzeczy do ogarnięcia.
To fajnie, fajnie, no. To zajebiście, no.
Wszystkich jutro będę od rana jeździć po wszystkich na dworzec, bo nie wiedzą, jak dojechać.
Mhm.
Po wszystkich na dworzec, z powrotem, na dworzec, z powrotem.
Okej.
I coraz z większą ilością osób.
Okej, a czy tu przecież chyba my jesteśmy głównymi tutaj inicjatorami.
No i co?
No i wszyscy inni wiedzą, goście nawet wiedzą, a ja jestem informowany na samym końcu.
Nie no, teraz się informuję, ja wiedziałam, Gawron, ja wiedziałam, że ja cię spotkam. To było wiadome, no.
Mhm, na pewno. Tylko że ja nie robię od ostatnich czasów jakoś ome, teraz podszedłem.
A ja widziałam, że dzisiaj zaczynasz 20:30.
No.
Wiedziałam, że tu będziesz.
No ale... No nie.
Tak?
Nie.
Tak?
Nie, nie oszukasz mnie.
Poważnie? Ale napisałabym ci. Zostawcie łapkę w górę, widz.
No, napisałabyś mi jutro o 18, że czemu mnie nie ma, bo już jest 18, jest 18, wszyscy są i czemu mnie nie ma.
Czemu cię nie ma? No przyjedź jutro już. Będziemy też dekorować jutro wszystko. Pomożesz do sklepu po jakieś rzeczy i w ogóle.
O.
Znaczy dzisiaj już też byliśmy.
Jutro nie mam jutro samochodu.
O Jezu, Boże, będziesz musiał jechać komunikacją?
Nie, nie będę jechał komunikacją.
Gawron! Ja nie mogę! <laughs> No chodź!
Nie będę jechał komunikacją. I tak sobie dojadę w inny sposób, ale to jest mniejsza.
Kalvin pozdrawia.
No dobrze, no. A o której?
No to przyjedź jutro. No o której chcesz, ja od rana jestem w domu, będę cały czas jeździć, mówię, możesz ze mną pojeździć sobie na te dworce i w ogóle z powrotem.
A ja jutro idę do szkoły.
No to jak po szkole przyjedź.
No tak, tylko ci mówię, że od rana nie będę mógł jeździć, bo idę do szkoły.
No dobra, dla mnie rano to jest 11, 12, o której kończysz?
O 14 chyba.
No właśnie, no to poczekam 2 godziny.
<laughs>
O 16 chyba Safiego odbieram, wcześniej jeszcze kogoś odbieram, nie pamiętam kogoś.
Safi będzie?
No! Nie widziałeś miniatury?
O kurwa! Nie!
No kurde, wiesz, ile youtuberów będzie?
Nikt mi nic nie mówi.
A, i musisz wziąć projektor gwiazd.
O, musisz wziąć. Teraz to mnie w dupę pocałuj.
No bo chcieliśmy dzisiaj kupić w Action, ale nie było.
No i ona ostatni dzień. To było się wcześniej orientować.
No przecież jutro... No ale... O nie! No weź, Gawron, proszę.
A co z tego będę miał?
O ty ruro, ale jesteś...
<laughs>
Nie, naprawdę, kupiliśmy wszystko.
Biedny Gawron?
A.
No biedny, kurwa, nic mi nie mówią, a później oczekują ode mnie.
Nie ma w Action, no wiem.
Później oczekują, to jest najlepsze, że oni nic nie mówią, a później czemu ty nie przyszedłeś? Czemu ty się spóźniłeś?
No to ci mówię teraz, Gawron, Leonie.
No, a ja spokojnie jutro bym wrócił ze szkołki i położył się, na spokojnie bym sobie piątkowy wieczór spędził, a ona by wtedy, jakbyśmy się dzisiaj nie spotkali, zadzwoniłaby o godzinie 18. Gdzie ty jesteś? Wszyscy już czekają! Gdzie ty jesteś? A ja leżąc w łóżku, nieogarnięty w ogóle, ten, później bym się ogarnął, minęłoby półtorej godziny, przyjechałbym, ona, czemu ty się spóźniłeś?
Czemu cię nie ma?
Ty zawsze się spóźniasz, ty nigdy nie przychodzisz na czas. Nie, no nie, no po prostu mnie pojebie zaraz.
4 youtubery, Tony Pacio Przemo, no więcej youtuberów będzie, no kurde. Będzie tyle osób.
Pasio będzie?
No tak!
Ja pierdolę, ale...
Bo to będzie takie kombo, stary, to będzie... Ja ci pokażę zaraz miniaturę.
Z miniatury na miniaturze są prawie wszystkie osoby. Klaudia będzie nawet.
Co ty gadasz?
Stary, to będą takie osoby.
Oj, zajebiście.
Będzie Przemo, będą wszyscy. Safi.
Przemo będzie?
Będą wyzwania? No tak, Przemo też będzie. Przemo już jutro będzie.
O kurde, Przemo też przyjeżdża? Ja pierdzielę, ale akcja.
O nie, nie wiem, gdzie jest ta zapowiedź, ale dobra. Teraz. A Naluszek też będzie, ten taki z TikToka.
No akurat jak go bardzo jakoś nie kojarzę.
O, mam tutaj przypomnienie. Dobra, mam to. Będzie tak, będzie Safi, będzie Kamil, będzie Klaudia, będzie Kasia, ta taka ten.
No wiem, która Kasia, no.
Będzie Tony, będzie Pacio, będzie Gawron, będzie Przemo i będzie ten Paluszek Analuszek.
A wyślesz mi tą miniaturkę, czy nie? Czy nie masz jej?
Ja jej nie mam, ja wzięłam ze story tego, ale mogę ci teraz wysłać, zajebista jest, fajnie, fajnie wygląda.
A, no dobra. Dobra. No bo ja bym ją zobaczył.
To ci wysyłam teraz, czekaj.
Z wielką chęcią.
Masz. Już ci wysyłam. Już wszyscy bilety mają kupione.
Live ekipowy?
Żmiję zaprosiłabym, gdyby mogła jeździć do mnie. Nie, Żmija nie może przyjechać w roku szkolnym niestety. No i ja będę, no.
Ej, ale zajebiście!
Zajebiście, co?
Ile jest osób? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
No 10 osób, czaisz?
O kurwa, ale to będzie mocne.
Mamy w ogóle, patrz, wyślę ci jeszcze co będziemy robić na pewno z takich fajnych rzeczy. Kupiliśmy też dzisiaj na przykład rzeczy do... Napiszę ci dlaczego, nie masz czatu, nie?
Nie, nie mam, nie mam.
To zrobimy. Na pewno. Kupiliśmy już dzisiaj rzeczy potrzebne.
No to wiadomo, to wiadomo.
Czekaj.
Siemka, Roxanka.
Ekipówka, o. Tutaj są rzeczy na dole. Jeszcze musimy cię przebrać ogólnie za kogoś.
Ej, ale fajnie. No właśnie wiem.
Dzisiaj wyślę do każdego wieczorem, usiądę po live i wyślę do każdego jak mniej więcej, żeby się ubrał. Żeby się poprzebierać.
No właśnie, ja nie wiem, czy ja będę miał... O Jezus, cenzura, YouTube.
No to najwyżej ja cię jakoś ten poprzebieram. No i jakoś sobie poradzimy. Kupiliśmy na przykład dla blondynów, bo tam większość jest brunetów w sumie w Euforii. Dla blondynów kupiliśmy spray na włosy czarny.
No.
<laughs> Także ten.
Ja chcę jakiegoś kurwa znaczącą postać, jakąś przystojną, znaczącą postać.
Dla... No. Możesz być tym.
Taką dominującą.
McKayem możesz być, bo ty jesteś trochę ciemniejszy. On był ze mną w serialu.
Co był? Z tobą?
Był ze mną w serialu, no.
Jak z tobą był?
No bo jakby mówię po postaciach, nie? Że jakbyś był McKayem, to ja jestem Cassie. I byłeś ze mną w serialu.
No dobra, no to ten, taki, wiesz, ale to mam nadzieję, że to jest jakaś dominująca postać, jakaś taka...
To jest, no to taka znacząca mniej więcej.
O, no i zajebiście.
Murzynem będzie, no bo on jest trochę ciemniejszy, pan będzie pasował.
No jestem.
<laughs> Co za serial Euforia. Będziemy to robić w klimacie Euforii całość.
I co, myślisz, że będę miał ubrania takie, jak on miał?
No tak, przecież oni to są wszyscy nastolatkowie. Ja ci wyślę jakiś mniej więcej strój. Taki powiesz mi, czy masz, jak nie, to wybierzemy inny, no i wiesz.
Dobra, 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 no.
Dzisiaj wieczorem do wszystkich powysyłam właśnie.
Albo co, będziemy taki podobny, nie? Taki, żeby był, no, taki...
Tony Nate, ta.
Okej, a dobra, i komu będziecie farbować włosy?
No zobaczymy, dzisiaj te postacie powybieram, na pewno komuś będziemy musieli zafarbować, bo jest więcej blondynów niż...
Wiecie już czy nie? Kamilowi!
Tak, Kamilowi na pewno. Bo Kamil będzie Elliotem. Mu będzie trzeba w ogóle na żel tak uklepać włosy, żeby on miał krótkie włosy. I takie wzorki ten.
A Kamil ma kurwa szopę
No.
na głowie.
No. Ale tak trzeba będzie mu... No. Tak, będziemy się przebierać za postacie z serialu.
Okej.
Angie będzie, zobaczymy. Na pewno każdy dostanie postać, bo jest 10 osób, no.
No to tak, no.
Na pewno każdy będzie miał jakąś postać, no.
Okej. Ej, zajebiście w sumie.
Zajebiście będzie. Serio, ja czuję, tak jak zawsze wewnętrznie czułam takie coś, że może nie wyjść, może coś być nie tak, zawsze się coś psuło, to teraz po pierwsze nie będzie problemu z podłączaniem sprzętu, jak zawsze było, że Jezu, nie zdążymy, nie zdążymy.
No.
Jesteśmy u siebie w domu, wszystko zdążymy zrobić przed.
A, bo z Gawronem gadasz.
Jezu, z Gawronem gadam, no.
Siema.
Siema. No.
A co chcesz?
No, no tak, już umyłem.
Czy ty jesteś w ręczniku? Ja pierdolę. No i Jezu, serio czuję, że będzie zajebiście mega. Naprawdę, to jest pierwsza ekipówka, w której czuję, że będzie taki ogień, nie? Taki... Ja, skupiliśmy w ogóle takie dekoracje, kupiliśmy balony takie neonowe, wszystko w kolorach tej euforii w ogóle, nie?
Mogę przynieść, pokazać.
Ja pierdolę.
Możesz przynieść, pokazać.
Siema. Weź tą miniaturkę?
Pokazywałam mu właśnie.
No teraz mi Zyskosia wysłała, bo ja jestem informowany ostatni. Ze wszystkich.
Bo on nie wiedział, że jutro, żeby przyjechać.
Nikt mi o tym nie
Przyjechać.
No właśnie.
powiedział.
On na mnie nakrzyczał, że się dowiaduje ostatni.
No teraz mi kurwa. No kurwa.
Nie no, ale przecież wiedziałeś, że ekipówka będzie w tą sobotę o 18.
No ale jutro mówię, w piątek przyjechać.
No wiedziałem, ale no dobra, wiedziałem, że jest ekipówka, nie znałem żadnych innych informacji. Żadnych. Kiedy, o której, gdzie. Wiem, że jest i tylko tyle. Jestem jedną z bardziej znaczących tam osób, znaczy no wiadomo, bo nasze inicjatywy...
Nie no. To, że o 18 u nas, to wiedziałeś.
On nie wiedział, że będzie Safi, że będzie Przemo, że...
No nie
Serio?
Nie wiedział nic.
wiedziałem tego. No.
Dobrze, że ten ręcznik mi nie spadnie.
No.
Będzie ale bubel.
No, dla mnie bubel, pan kanału. Dla ciebie to jeden pies pewnie.
Ale bubel.
Ale będzie tak zajebiście, jest naprawdę. Jeszcze mamy to tak wszystko zaplanowane przed. Zawsze mieliśmy takie coś, że nie wiedzieliśmy, co robić. Siedzieliśmy na kanapie i się patrzyliśmy przed siebie. Ty w ścianę się gapiłeś.
Ja wiem, czego żeśmy nie kupili.
<laughs>
Kurde.
Wiem, jednej rzeczy nie kupiliśmy.
Jakiej?
Do beer ponga.
Kupiliśmy. Piłeczki nie kupiliśmy. Masz piłeczkę?
Jaką?
Do beer ponga.
Ping-pongową.
Taką.
Ale ping-pongową!
Nie. Dobra.
Dobra, się ogarnij ten.
Nie, nie mam, zjadam wszystkie.
Dobra, więc tak, to co mamy, to mamy tak.
Jak ja będę za złotówkę?
Świecące... Patrz. Świecące balony.
Zjeżdżaj tutaj.
O, wiem, no wiem. Świecące balony?
No ja mam przecież. Świecące balony razy dwa.
W takich kolorach tej euforii właśnie, nie?
Tak, ich jest 8, to są neonowe, nie? One świecą w ciemności.
Ej, zajebiste.
Mamy, stary, takie pierścionki na rękę, które świecą.
Beer pong Malwas.
O kurwa, ja
Wiesz.
No mamy 6 ich.
Mamy takich 6.
Stary, oprócz tego, a dla tych bransolety.
A dla tych, którzy nie starczą pierścionki, mamy takie bransoletki.
Okej.
I jeszcze złote.
No.
Okej.
Oprócz tego Ruda wpadła na to, że brokatem, bo w Euforii jest dużo brokatu, brokatem można pisać cennik na tych balonach, tak jak zawsze było, i w środku wyzwania.
No teoretycznie można, tylko że nie wiem, czy to będzie widać tym brokatem na tych
Będzie, on jest mocny, patrz.
Będzie, bo on jest, patrz.
No okej.
Będzie.
On jest mocny, więc to. Do tego spray do włosów czarny, bo niektórzy
To mówiłam mu właśnie, że ten.
Mówiła mi.
charakterystykę będą mieli.
No mówiła mi właśnie.
I jeszcze do tego wszystkiego niebieskie takie serpentyny do zrobienia własnoręcznie.
Także wiesz, tak.
O, tu jest kozackie te serpentyny.
No, także sporo jest tego.
Tak, Telena, to tak.
Oprócz tego mamy jeszcze taką paletkę.
Mamy tak, z cieniami, żeby pomalować właśnie ten.
Tak.
Okej, no.
Każdego.
No i bo beer ponga w końcu nie mamy.
No piłeczkę musimy kupić. Ja nie wziąłeś kubeczków?
No ale kubków nie ma.
Przecież były w koszyku.
Nie, nie było.
<laughs>
No ale to się jutro kupi.
Trzeba kupić takie czerwone, amerykańskie trzeba znaleźć.
A co się stało z tym beer pongiem?
Aha, bo ty ich nie wsadziłeś, bo nie były amerykańskie.
Tak. I...
Jezus, skończyłem.
Ale projektor gwiazd weź, możesz już jutro wziąć i przywieźć.
O, projektor gwiazd, no.
Nie, bo mnie rozjebiecie, przyniosę
Nie rozjebiecie.
Nie!
go w sobotę.
Nie.
No dobra, jak chcesz to w sobotę, tylko.
Nie, no przywieź już.
A ja mam te, ale projektor gwiazd czy te laserki, bo ja mam te laserki jeszcze.
Jakie laserki?
No takie, czekaj, zaraz idę po nie.
Ale to będzie tak zajebiste.
No za jest.
Jak masz w klubie albo coś, takie lasery się kręcące, no to tak wygląda.
No. To weź to też!
Takie...
Uuu, goddamn, okej.
Wziąć to?
No też weź, ale projektor gwiazd też weź, żeby było na ścianach coś.
Dobra, to wezmę to. Dobra, to wezmę to i to.
No. 3K ludu, no myślę, że może być coś w
Dobra.
No ja myślę, że będzie więcej niż 3000.
tym stylu.
Na luzie będzie więcej niż 3000. Na luzie będzie więcej niż 3000.
Jeszcze mamy pomysł, no.
No.
Patrząc na to, że tak, 2 tygodnie temu robiliśmy to dating show i ja brałem tam udział i ja samemu miałem 2,5 tysiąca w topie, czy tam 2800. Czyli tutaj powiedzmy ode mnie będzie 1300-400 osób, bo jak teraz mam po 1000-1200 osób, tutaj będą ludzie zaciekawieni, to powiedzmy 1500 ode mnie. Od Rudej powiedzmy z 600, to już mamy 200.
No.
Od Gawrona powiedzmy z Kiwką łącznie 100, to już mamy 2200. Myślę, że Safi do tego z Paciem zrobią, no z Pacio z 300, Safi też 50, Przemo teraz leci, będą stary trzy dziewczyny, będzie Klaudia, Ruda i
Przemo przecież teraz jeszcze leci.
No wiem, no wiem.
Kasia, stary Analuszek będzie z TikToka, ludzie z TikToka i w ogóle to, co wymyśleliśmy, nie wiem, czy mogę powiedzieć to właśnie o tych przed, chyba powiedzieć, nie?
Z TikToka ludzie, no. No tak, no ja to chciałam przed chwilą powiedzieć.
Stary, wymyśleliśmy, że jutro wieczorem porobimy sobie zdjęcia i porobimy TikToki i jutro bombardujemy,
No.
Takie wiesz, takie z euforii, nie?
tak,
Dobra.
bombardujemy TikTokami i Instagrama zdjęciami, stary, z przypomnieniami, że live'ik od 18.
Foty.
Okej, dobra, ale to jest dobry pomysł.
Zajebiście będzie. Banzaja nie będzie.
No. No, zajebisty to jest ten. Moim zdaniem to jest tak genialny pomysł.
Ej no.
No.
Banzaja można wziąć kurwa na Piratów z Karaibów, jakbyśmy robili. Tam przyda nam się czarnoskóry osobnik.
On będzie za czarnoskórego robił. Powiedziałam mu, że będzie McKayem.
Dlaczego?
Nie wiem.
No bo kogo weźmiesz na McKaya więcej? On jest tylko ciemniejszy. A chciał postać wyrazistą, a McKay jest wyrazisty.
Kurwa, będę jakimś gejem. Ja chcę być znaczącą postacią.
To ten, co był z tobą?
Tak.
Okej.
Dobra, dobra.
Będę kurwa samcem alfa, muszę tam być.
Co alfa?
Ale to będzie mu trzeba zrobić dredy takie, ala. Warkoczyki.
Takie...
Będziesz musiała mu posplątywać.
No to posplątuję mu warkoczyki.
No.
Tak, zrób mi takie posplątywane, ja lubię.
To zrobić taki milion warkoczy.
Nie kucyki, warkoczyki do tyłu
No wiem,
No mówię, milion
by.
warkoczyki, no.
No.
warkoczy i ci zepnę z tyłu.
No, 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 no.
O, to i zajebiście.
Zajebiście będzie tak będzie sztosik.
No będzie, wszyscy przebrani. Ja pierdolę,
Wszyscy
A,
zajebiście.
przebrani.
no, a ile osób będzie? 10, 10 osób.
10.
10.
No, 10.
I wszystkie już są potwierdzone.
I wszystkie są potwierdzone.
Pierwszy TikTok Gawrona do zhejtowania?
Pierwszy TikTok, Boże, Gawrona TikTokera.
Ale kurwa, książę Kalwin, ty czekasz, aż ja wstawię, żeby mnie zhejtować.
<laughs> To prawda, on mnie hejtuje pod TikTokami.
Ja wiem, skurwysynu.
No ale co? Nie, ale te TikToki to jak właśnie tak sobie myślałem, to trzeba je zrobić w ten sposób, że na przykład powiedzmy Analuszek, daj mi przykład, Analuszek, nie? Wstawia TikToka.
A ile on ma obserwacji w ogóle, tak mniej więcej?
Kiedy... No teraz mu poszło konto, ale miał 40 tysięcy.
No.
A.
No, ale powiedzmy, nie wiem, wstawia Analuszek, tak? Kiedy przyjeżdżasz do ziomalów, których nie znasz tylko po to, żeby zrobić z nimi live'a, czy coś takiego.
No.
I wiesz, i patrzcie opis, i w opisie, słuchajcie, w ten dzień i w ten dzień, live'ik ekipowy.
No trzeba będzie jutro wszystko ten.
Okej.
No.
Także jutro przyjedź, bo jutro będziemy wszystko robić.
Także jutro już będziemy robili, no.
I to w dzień przyjedź.
No dobra, no to wrócę ze szkoły, ogarnę się w miarę i przyjadę, no.
To weź fajne też jakieś outfity sobie, bluzę weź luźną.
Ja mu wyślę dzisiaj, każdemu wyślę, żeby się ubrał.
Dobra.
Ale, a jutro też, nie? Na jutro to też. Bo jak mam
No tak.
No tak, bo jutro już zdjęcia będziemy robili na Instagrama, nie?
robić te zdjęcia i ten... Okej, dobra. No i w sumie tak, dobra, no to trzeba...
Przebijamy już po 10 łapek, dajcie łapkę w górę.
Dobra, to jutro to ogarniemy wszystko. No dobra.
No ja ci wyślę dzisiaj w nocy, nie?
Dzisiaj w nocy? No dobra.
Tak. Czemu Analuszek, a czemu nie?
Już powysyłaj, a dzwoniłem w ogóle do Sofiego i nie odbierał.
Mhm. Śpi pewnie znowu.
No. Nie no, przecież mówił, że do roboty idzie.
A, no to jest w robocie. No to musimy po prostu kupić ten bilet.
A to kiedy?
Nie no, ja mu nie kupuję, bo my nie znamy jego danych personalnych przecież.
To kiedy?
Jak to nie?
No, a wiesz, jak ma na nazwisko na przykład?
No? Nie wiesz, jak Safi ma nazwisko?
Tak? Nie.
Ja wiem nawet.
No każdy wie, jak Safi ma nazwisko.
A czyli jutro wszyscy przyjeżdżają, czy nie wszyscy?
No, jutro, kto w sobotę przyjeżdża tylko?
Nikt. Klaudia.
Klaudia tylko w sobotę, bo ona ma jutro zajęty dzień, no.
Klaudia.
Aha.
Klaudia tylko w sobotę dojeżdża rano.
I Kiwka.
No i Kiwka przychodzi w sobotę.
A jutro nie będzie go.
Nie, bo on jest w Zakopanem.
Mhm.
No wiem, właśnie coś tam widziałem.
A nie wiem jak z Kasią jutro.
Także no, tylko muszę napisać do niej. Ona będzie mogła, bo ona chciała się w piątek spotkać.
O, no to zajebiście, to przyjedzie fajnie.
No to wszyscy będą oprócz tej dwójki, no.
To porobimy sobie. Wiemy, kim Kasia jest?
Muszę jej wysłać, bo ona miała być Madi, ale Klaudia chciała być Madi.
To kim będzie Kasia?
No jaka jest jeszcze brunetka? Lexi! Która ma bardziej proste włosy?
Leksi, nie Leksi.
Lexi? Kim jest Lexi?
Ta od sztuki.
Jakiego A, ta siostra twoja.
Teatru tego. O tych. Ta siostra moja, no.
To Kasia bardziej do niej pasuje.
Leksi, nie Leksi.
No ona ma prostsze włosy i dłuższe.
I Kasia by się tak ładnie ubrała.
I jest taka też cichsza, więc no.
No, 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 no. A
A tak pokręcić to...
A kim ty będziesz?
Ona jest też ciemniejsza, ja będę Cassie.
Cassie, a Tony?
Nate.
Nate.
Nate. A, okej. Tylko że on ma...
Sześciopak, wiem. <laughs>
I czarne, znaczy ciemne włosy.
Wszyscy mówią, że on ma ciemne włosy, on jest przecież blondynem ciemnym.
A to nie jest problem zresztą, bo mamy czarną farbę.
No właśnie, mamy spraye.
To popsikamy mnie, tak wymieszamy mój ciemny blond z tym.
Troszeczkę, no, troszeczkę.
Dobra.
Kim będzie Safi? Safi będzie tym. Jak on miał? Boże, zapomniałam.
Dobrze.
No, będzie dealerem.
Brat Kopernika, tym dealerem. Czemu ja zapomniałam jego...
Na G?
Nie, zapomniałam jego na imię, na tym przezwisko.
Rybak, dobrze, że cenzura, nie trzeba oglądać ze skosi. Myślę, że przypadek cenzury założyłem.
Rybak! <laughs> Andziani kim?
Andzia kim będzie? Zobaczymy, jak Andzia zrobi prawnie Fesko. No.
Fesko, o Fesko, no.
Zobaczymy, Andzia prawdopodobnie zrobi taki sam live 2 dni później. Też ekipą jakąś. Także zobaczymy, kim będzie Andzia.
Ej, bo
Dobra, widownio, czekaj, widownio, na story u mnie macie link już do live'a w weekend w ekipowego.
A ja nie przepraszam.
Oznaczyłem was, więc sobie dodajcie też do story, jak możecie teraz już, jest szybko. I ja,
nie mam
Ja dodałam.
słuchajcie, idę uczyć się matematyki.
telefonu przy sobie.
Co?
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 Nic.
Mówię, żebyś dodał już teraz. Weź.
No dobrze, nie mam telefonu przy sobie na razie. Jak skończę live'a.
A gdzie masz?
No w łóżku leży.
No to szybko dupnij się.
No nie, no ja już skończę live'a i dodam.
A o której kończysz live'a?
Jak już zaraz, bo mi się czas skończył, bo ja miałem przedłużony.
Robimy w ogóle 3 godziny na start. Uważasz, że to jest taki pomysł?
No tak.
Ja uważam, że przy takich zasięgach tam może kurwa dropnąć z dwa kafle, półtorej, więc to będzie dużo przedłużenia i tak.
Nie, no 3 godziny.
3 godziny na początek, nie? Żeby to nie było tak, że kurwa damy, nie wiem, na przykład do północy i...
Tak jak normalny live każdego.
Ale dobra, kurwa, ja chcę, mówię teraz już oficjalnie, że ja nie chcę się budzić znowu, kurwa, z parówką w mordzie, bo już to przeżyłem, no. Teraz zróbcie...
Tak było, widzowie.
Ja już przeżyłem swój chrzest, kurwa, nocy.
Dobra. Ja się raz kurwa obudziłem...
Lali mnie, kurwa, wodą,
Teraz trzeba ochrzcić
Słuchaj, ja się raz obudziłem z palcem w dupie, to ty się obudzisz kurwa z palcem w gębie, nie ma problemu.
parówki mi wkładali. Nie, no kurwa, mnie raz oblali wodą, raz mi parówkę wsadzali, już wystarczy.
z jednej nocy.
Pomalowali mnie, kurwa, na mordzie mi pomalowali, więc teraz zróbcie chrzest komuś innemu, Paciowi albo Klaudii, albo komu innemu, no.
Ja nie, dobra. No mówię właśnie.
Dobra.
Tym, których nie było wcześniej, się zrobi.
Temu, Kiwce.
Kupujemy parówki!
O
Tylko nie kiwce!
O tak.
Ej, trzeba, ej, słuchajcie, nie, stop, mam pomysł, kurwa, kiwkę trzeba nakurwić.
Parówa do gęby!
W trupa go zalać i z rana, kurwa, jak już będzie, wiecie, chrapa, to mu zrobić challenge, nie?
Parówka. Tak jak dla Gawrona.
Zrobić challenge, wcześniej zakłady bukmacherskie, ile parówek zmieści się do japy, nie? I tak, kurwa, po kolei, nie?
Wziąć mu na przykład klatę całą wymalować, kurwa, jakimś wzorkiem.
No, keczupem, kurwa, mu posmarować.
No. Ja cię malowałam! Ja was malowałam tymi markerami, jak wyspaliście.
I nie kupiliśmy w końcu tej korony.
No.
No nie kupiliśmy.
Dzięki za złotówkę, Nikolcia.
Głębokie gardło? Tak.
Dobra, widownio, ja spierdalam, wbijajcie do mnie na YouTube'a, zostawicie łapkę przed tym, na tym live'ie przedłużanym, co będzie.
Klaudii może... Dzięki, Nikolcia, za złotóweczkę, serduszko.
Pamiętajcie, 3 godziny na start, 5 zł minuta i co? Live'ik będzie w sobotę o 18, będę ja, Zyskosia, Gawron, Kiwka, Pacio, Safi, Klaudia, Kasia, Przemo i Paluszek Kanaluszek z TikToka. A ja się żegnam z wami, ja spierdalam. O której kończysz?
Pierwsza?
Nie no, wcześniej.
Wcześniej? Dobrze.
O północy chyba.
Tak.
Chociaż... No, zobaczymy.
No ja na pewno do 30 po będę się uczył.
Szukam cię, dawaj, dawaj. Paluch, dobra, dobra.
Słyszysz?
Zaraz.
O 30, do 30 po północy będę się pewnie uczył.
No to dobra, no to jakoś tak jak ty...
Max godzinka.
To powiedz kiedy kończysz się uczyć.
Znaczy minimum godzinka. Dobra, dobra.
A idziemy spać jak się ten, czy...
Czy co?
Jak się pouczysz, czy co? Czy oglądamy?
Nie no, idziemy spać. No, jutro matmę muszę zaliczyć, nie?
Okej. Dobrze.
Poza tym chcę być wyspany, jutro dużo do robienia jest.
Dobrze.
No. Dobra, pa.
Pa. O której się zaczyna?
Ale zajebał.
O 18. Zajebał.
No mocno. No dobra.
Tylko bez mydła nie będzie.
No dobra, to jutro się widzimy.
Dobrze.
I jutro się widzimy.
Dobrze. To bądź jakoś w dzień od razu po szkole.
Dobra. Dobra, dobra. W kontakcie.
Siema.
Pa.
Dawaj, szukamy się palucha na luch.